Witaj, dobra duszo. Dzisiaj 11 grudnia. Wiesz, o co chcę Cię zapytać? O to, o co codziennie pytam Cię na początku naszych spotkań. Jak tam sukcesy i prezenty od życia? Systematycznie je dokumentujesz, prawda? Mam nadzieję, że tak. Co mam dla Ciebie dziś? Ilustrację botaniczną, zoologiczną, zrobioną dla indyjskiego księcia, małego indyjskiego księcia, żeby mu pokazać kameleona. Jest to kameleon Ustada Mansura z około 1595-1600 roku. Jest to nieprzejrzysta akwarela i tusz na papierze. Całość ma 11 na 12,8 cm. Malarz był przyrodnikiem i nauczycielem. Kultura chrześcijańska w tym okresie oczekiwania, jakim jest Adwent, żeby wyrazić szczęście i pełne pokoju oczekiwanie, posługuje się obrazem ogrodu. Zroszonego ogrodu, który jest podlewany przez niebiosa. Obraz ten pokazuje, że dobra siła z góry przychodzi, by wspierać nasze działania. Spójrz, jak pełne nadziei jest to porównanie. A nas w tym wszystkim porównuje do robaczka, który jest bez szans w życiu, a jednak jest. Ta botaniczna karta pokazuje mi prawidłowość, która jest rozpoznawana w każdej kulturze. A mianowicie to wszystko jest bardzo dobrze zaprojektowane. To wszystko ma sens, łączy się ze sobą. Najmniejszy trybik jest tak bogaty i pięknie stworzony. Ktoś miał rozmach. Ktoś tu jest artystą. Myślę też, że każdy z nas jest osobą twórczą. I jeśli jesteś tu ze mną, to znaczy, że odznaczasz się pewną wrażliwością i chęcią poszukiwania. A propos artystów, Picasso twierdził, że każde dziecko jest artystą. Ja osobiście z nim się zgadzam. I tylko z czasem część tej naszej artystycznej natury zatraca się, tej zdolności, którą mamy od urodzenia, bo zajmujemy się rzeczami, którymi powinniśmy się zajmować, a nie tymi, którymi chcemy. Ale takie jest życie.
Możemy wrócić do tego. Zapraszam Cię do praktykowania twórczości dobrej i codziennej, bo ona jest nam potrzebna w codziennym życiu. Spójrz, może to być spontaniczna sałatka, ułożenie kwiatów, rysunek na marginesie, pomalowanie paznokci, stworzenie nowej stylizacji. Życzę Ci spokojnego, pięknego ogrodu, w którym przecież jesteś na swoim miejscu. Do zobaczenia jutro. Ściskam Cię duchowo.